21 i 28 listopada w Collegium Maius odbyły się ceremonie promocji magisterskich według formuł średniowiecznych. Były to promocje dla absolwentów Instytutu Historii, Wydziału Historycznego Uniwersytetu Jagiellońskiego. Spotkaniu przewodniczył prodziekan Wydziału Historycznego profesor Stanisław Sroka.
Dzisiejsza ceremonia ma głęboką wymowę. Chodzi o to, że poprzez uroczyste potwierdzenie uzyskania stopnia magistra wejdziecie Państwo do społeczności mistrzów, przestajecie być studentami.
Scenariusz uroczystości na podstawie tekstów opublikowanych w języku łacińskim przez dr Marię Kowalczyk w książce Najstarsze krakowskie mowy uniwersyteckie z pierwszej połowy XV wieku opracował profesor Krzysztof Stopka, dyrektor Muzeum Uniwersyteckiego.
Niegdyś przyjęcie do kolegium było pewnym etapem kariery uniwersyteckiej. Ten, kto wchodził do kolegium, nazywał się kolegiatus. Więc niejako chcemy nawiązać do tej tradycji.
Można mieć nadzieję, iż dzięki wypracowanym w trakcie studiów cnotom i zdobytej wiedzy, po opuszczeniu murów uczelni, jako jej absolwenci, będą z pożytkiem służyć społeczeństwu, a szerząc nauki historyczne przyniosą chlubę naszemu uniwersytetowi. W imieniu społeczności Instytutu Historii proszę, abyś na mocy powierzonej Ci władzy dopuścił tu zebranych do promocji na stopień magistra historii, nadając im w imieniu uniwersytetu jus ubique docendi, czyli prawo nauczania tu i w innych miejscach.
Permitto. Biretum, librum clausum et librum apertum.
Po rekomendacji, czyli pochwale magistrantów, nastąpiła właściwa promocja, w ramach których promujący nakładał promowanym biret na znak godności magisterskiej. Następnie wręczał księgę zamkniętą, symbolizującą konieczność zapamiętania wiedzy nabytej podczas studiów. Wręczano także księgę otwartą, symbolizującą konieczność sprawdzania informacji w rzetelnych książkach i nie pokładania zbytniej ufności we własną pamięć.
Na skali polskiej, europejskiej.
Ceremonia miała miejsce w librarii i Studia Communis Collegium Maius. Zakończyło ją wspólne odśpiewanie pieśni Gaude Mater Polonia, a także pamiątkowa fotografia.